Gmina Padew Narodowa zdobyła drugie miejsce wśród tysiąc pięciuset gmin wiejskich w Polsce w prestiżowym rankingu gmin organizowanym przez dziennik Rzeczpospolita. Gminę Padew Narodowa doceniono za dobrze realizowaną pracę zgodnie z długoterminową strategią.
Z jednej strony podsumowanie tej naszej wspólnej pracy, bo ja podkreślam, to jest wynik gminy Padew Narodowa jako samorządu, jako wspólnoty mieszkańców, radnych, samorządowców, sołtysów a i pracowników Urzędu Gminy. Daje nam to satysfakcję, myślę, że olbrzymią, iż tutaj tak historyczne, historyczny sukces ma miejsce. A z drugiej strony myślę, że to jest też jakby zwrócenie uwagi na samorządy powiatu mieleckiego, bo nie tylko my gdzieś tam w tych rankingach się e, znaleźliśmy, więc to świadczy o tym, że tutaj powiat mielecki też jako grupa samorządów zmierza w dobrym kierunku, wykorzystując możliwości, które są, że nie, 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 nie zostawiamy tego bez echa. Ktoś stwarza możliwości, a my je po prostu wykorzystujemy, więc z jednej strony jest to miłe zaskoczenie, podsumowanie pracy, a z drugiej strony myślę, że jest to motywacja do dalszych działań, żeby tutaj nadal gmina się, czy Padew, czy samorządy lokalne dalej na tyle prężnie rozwijały, by móc rywalizować z gminami czy miastami w całej, w całej Polsce, które być może mają lepsze warunki, które są większe, które są a, bardziej zurbanizowane. Okazuje się, że w Podkarpaciu też można się świetnie rozwijać i stwarzać dobre warunki do życia, do mieszkania, do tego, żeby swoje życie wiązać z tym, że się staje mieszkańcem samorządu gminy Padew czy innych samorządów lokalnych. Przygotowywanie cały czas wciąż strategii rozwoju, aktualizowanie jej, przygotowanie różnego rodzaju dokumentów, które wychodzą naprzeciw pozwoleń budowlanych, projektów, które wychodzą naprzeciw zapotrzebowaniu mieszkańców. A to zapotrzebowanie weryfikujemy w trakcie różnego rodzaju spotkań, konsultacji. Wciąż jakby komunikujemy się z mieszkańcami, z samorządowcami, radnymi i przygotowujemy po to, żeby być gotowym, kiedy się tylko pojawi możliwość. No i co jest najbardziej istotne, o czym mówiliśmy, pozyskujemy cały czas środki zewnętrzne. Niestety same środki wynikające z podatków no, nie wystarczyłyby na duże inwestycje. Korzystamy ze środków zewnętrznych, tu podkreślam, czy to będą środki programów operacyjnych, unijne, marszałkowskie, czy to będą środki wspólnie z samorządami Kumulowane powiatem, gminą, czy to będą środki rządowe, ale cały czas pozyskujemy, aplikujemy. Właściwie nie ma chwili przerwy, nawet jeżeli jakiś projekt, bo to jest tak, czasami tych projektów składamy kilkadziesiąt rocznie, a załóżmy kilka, kilkanaście przechodzi, ale te, które nie przechodzą, jako że mamy dokumentację, przygotowywujemy się do kolejnych naborów skutecznie. I właściwie muszę podkreślić, że praktycznie wszystkie projekty, które przygotowaliśmy w ostatnich latach, a na chwilę obecną znajdują swoje pozytywne rozstrzygnięcie i te środki jednak pozyskujemy krok po kroku. Nawet jeżeli dwa lata temu dany projekt nie przeszedł, no to przeszedł w bieżącym roku. Tak to, tak to jest, no w sposób też wytrwały. To nie tak, że się zniechęcamy, bo projekt nam nie przeszedł. Tylko w sposób wytrwały realizujemy pewną koncepcję rozwoju. Notabene to jest koncepcja cały czas konsultowana, cały czas ona też ewaluuje w ramach pewnych możliwości albo też potrzeb, bo jednak potrzeby mieszkańców się zmieniają. Kiedyś mówiliśmy o drogach dojazdowych, asfaltowych do poszczególnych posesji. Dziś mówimy już o chodnikach. Dziś mówimy o infrastrukturze światłowodowej. Dziś mówimy o już nieco wyższym zapotrzebowaniu, mówimy już o kulturze, prawda? No, gdzieś tam ten szczebel, ten level wyżej, prawda? Cały czas gdzieś a, idziemy do przodu, bo też są te elementy pewnych możliwości, niekoniecznie li tylko mm, twarde inwestycje, ale też tworzenie pewnych warunków do rozwoju również w sferze społecznej, w sferze kultury, w sferze przedsiębiorczości, prawda? To, to, to staramy się łączyć jedno z drugim. Co dalej? Przede wszystkim inwestycje infrastrukturalne, czyli kontynuowanie budowy dróg kolejnych, uzbrojenie bardzo silne terenów inwestycyjnych i utworzenie w najbliższych kilku latach tego miejsca koncentracji przemysłowej. I to jest dla nas priorytet, plus utworzenie osiedli mieszkaniowych, które by dawały świetne warunki do życia, do inwestycji mieszkańcom nie tylko naszej gminy, ale również spoza gminy Padew Narodowa. I to są dwa główne jakby zadania. A oprócz tego marzenia, moje marzenie to jest utworzenie Państwowej Szkoły Muzycznej na terenie gminy Padew. Już mamy miejsce przygotowane, koncepcję, zrewitalizowanie rynku, podniesienie możliwości zatrudnienia przez mieszkańców naszej gminy.
To są takie fundamentalne, jakby główne zadania, oczywiście utworzenie kolejnej stacji pozyskiwania, uzdatniania wody, czyli zdywersyfikowanie jakby dostaw wody mieszkańcom i rolnikom również, i przedsiębiorcom, więc jakby to są główne zadania inwestycyjne, ale oprócz tego oczywiście utrzymanie trendu niskich podatków i zwolnień podatkowych dla naszych mieszkańców, co jest też jednym z elementów przyciągania nowych mieszkańców, a, a także utrzymanie wysokiego poziomu nauczania. To też ma znaczenie, żeby tutaj nasze dzieciaki osiągały zamierzone cele, czyli dostawały się do wymarzonych szkół i to się póki co dzieje, te wyniki są dobre, natomiast, natomiast no chcemy, żeby dalej ten trend miał miejsce. Poza tym oczywiście no dalej przed nami różnego rodzaju zadania, może nieco mniej kosztowne, ale też tworzenie pewnych centrów budowania pamięci z jednej strony historycznej, regionalnej, czyli centrum Centra Łukasiewicza, które też są złożone w tym momencie projekty. Przy tych centrach chcemy budować pewne elementy związane z działaniami nieco quasi muzealnymi, ale też centrami społecznego budowania poczucia wspólnoty, budowania pewnych projektów społecznych. Także to też jest wszystko przed nami i myślę, że w najbliższych no, trzech latach akurat na tym się bardzo będziemy skupiać.